Siema, w dzisiejszym odcinku kupiłem gigantyczny zestaw kluczy i otworzyłem go. W tym filmie wylosuję wam legendarny kill-off, wystarczy zostawić suba, lajka i napisać swój nick w komentarzu. Siema. No i dobra widzowie, tutaj już wszystko zostało kupione. Jestem mega podjarany, zaczniemy sobie od tutaj rzadkiej skrzynki.
Myślę, że sobie to otworzymy na sprincie. Dobra, powolutku, diamenty, perła, bardzo dobrze. Słabo, jest ok, ok, bardzo fajnie. Set to wiecie, o co chodzi, może być. Diamenty średnio. Chciałbym bardzo z VIPa trafić. I uwaga, ostatnio chcę, tak opuśćmy. No i 32 diamenty, mamy dwa staki, no to jak sobie selniemy, zobaczymy. Tam trochę doszło, dobra. Odłóżmy sobie koksy i perły. Dobra, lecimy dalej, teraz lecimy epickie. I tak 10 chyba sobie otworzymy z animacją. No zobaczymy, co poleci. Bardzo słabo, bardzo słabo. Oj, ten miecz bym przygarnął. Totem średnio. Jakaś część lego by się przydała. 12 refów masakra. Bania. Miecz, no słabo, no nie oszukujmy się, słabo. Średnio. I dobra, jeszcze 4. Kurde, takie rzeczy. Jeden slot od kilofa. Kurde, dałoby coś. Dobra, ostatni z animacją. No i znowu jeden slot. Dobra, teraz 10 szybko. 3 perły, fajnie. Totem średnio. Kolejne 3 perły. Masakra. O, lege buty. Fajnie, naprawdę fajnie. Lecimy dalej. Spodnie słabo, średnio, koksy no okej, ale słabo. No i dobra. Teraz dwa najlepsze klucze. Odkładamy sobie oczywiście resztę rzeczy. No i dobra. Uwaga. Lege buty akurat fajny drop, fajny. Też trochę tych setów mamy. Myślę, że z dwa koła to. Totemy też bardzo fajnie, bo ich jest mało. Ogólnie teraz wszystko jest sporo warte, więc nie narzekam najbardziej. No i dobra, oczywiście z animacją dwa razy. Proszę. Elytra i wszystko się zwraca. Buty. O Boże. Proszę. Evip! Dobra.
Ej, nie jest źle. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle z tym MVP-em. Akurat MVP jest, no, bardzo dobrą rangą. W porównaniu do SVP-a to jest mega przewaga MVP. Zobaczmy, ile chodzi taki na rynku. Dobra. Czyli legendarne klucze, jak widzę, to bardzo się opłaca otwierać. Tak jak widziałem, ziomek też miał taki podobny drop. No kurde, 30 koła. No, jestem w szoku totalnym, mega fajnie. Tam trochę jakiś but, trochę też syfów, no ale w miarę okej. Idziemy teraz się potepać do graczy. Tepnął mnie.
Dobra, nie wiem, co to jest za trap. Tutaj kolega zrobił bardzo słabo trapa. Ja mu go po prostu całego rozwalam, nie? Ja nie wiem, co ten sobie kolega tutaj myśli. No i trapa już nie masz, nie? Kolego, kolego. Gdzie orasz? Chłopczyku. Śnieg trap. Na 200%. A nie. Kolega se... Ora. Co to jest? Ja nie wiem. A, no i tu jest trap. Co jest? Zginął. We własnym trapie ziomek sobie padł. No dobra, fajnie. 4-3 set, free. Jeszcze perłę oddał. No i dobra, to mi się podoba. Nie tepa mnie, kurde. Pisze do mnie tepaj nubku, tepnę się do niego. No dobra, tepnął mnie. Obym nie zginął, bo zazwyczaj do takich się nie tepa. Soj, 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 nie, no, no właśnie. Nie no, chłopie, no brak honoru. Już mogę oddać itemy, wszystko. Dobra, tepamy dalej, już nie narzekam. Tepnął. No i dobra. Kolega nic mi nie zrobi, pozdro. Kolega jeden poleciał. Drugi to w ogóle odkleiło go. O Boże, czy to było dobre, że ja skoczyłem? Ja pierdzielę! Co jest? Ej, ja mam takiego farta. No i mi zaora, bo ja go nie dogonię. No nie mam żadnych szans, żeby go dogonić. Tepnął mnie ojciec Hubiego. Od razu woda, dobra. Ma totem, wystakowany gracz. No zobaczymy. Tutaj spanikował trochę. No nie wiem, wydaje mi się, że trap jakiś, nie? Ja pierdzielę!
No, co to jest za trap? Ja nie wiem. Ewidentnie już tutaj jest panika. No i tutaj już jest oranko. Tutaj jem sobie na chillu. No muszę grać na zużycia seta ewidentnie. Bania! Jak on nie pada? Nie mogę się napalać, dalej muszę jeść, widzowie. Już jest panika. Ja mam ostatni ref. On chyba... Buty mu padły, totem. No i zabiliśmy go. Oddał perłę. Też nie miał już refili. Miecz 5 dwójeczka z knokiem. No i dobra. Zabiliśmy sobie fajnego typeczka. Tepnął mnie Bartoelo. Jeszcze sobie... W ogóle już mam Repair All. Ja ciągle repam pojedyncze to wszystko. A już mam Repair Alla. Oby łupnął. Zabiliśmy, dobra. Nawet nie idę po tamtej temy. Myślę, że to już było ostatnie tepnięcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie napisać w komentarzu, czy opening waszym zdaniem oddał, czy się opłaca kupić. Moim zdaniem w miarę ok. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siema! I jeszcze water. Niezłe zakończenie, ale dobra, <laughs> siema.